I na koniec wracamy jeszcze raz do wyborów samorządowych. Mówiliśmy o zwycięzcach, teraz o tych, którzy przegrali, choć w kampanii było o nich bardzo głośno. O kandydatach, którym nie pomogły krasnoludki, znane nazwisko, a nawet największy w Polsce biust Jarosław Kuś.
tysiąc sześćset siedemdziesiąt sześć głosów to za mało, by zostać prezydentem Białegostoku. Choć to właśnie Krzysztofa Kononowicza w kampanii wyborczej poznały setki tysięcy internautów.
Bo nasza komunikacja jest bardzo, bardzo słaba, bardzo zła.
Kandydat chce unieważnienia wyborów w Białymstoku, bo jak twierdzi, proboszcz jednej z parafii złamał ciszę wyborczą.
Otworzyć zakłady miejsca pracy dla młodzieży.
Będę składać protest wszędzie, żeby w Białymstoku jeszcze raz byli powtórzone wybory. Nawet do sądu to pójdzie.
Te wybory pokazały, że krasnoludki są na świecie. Komitet Wyborczy Wyborców, Gamonie i Krasnoludki, których reprezentował Waldemar Major Fydrych, według nieoficjalnych wyników w wyborach na prezydenta Warszawy zdobył cztery dziesiąte procent głosów. To więcej niż kandydat Ligi Polskich Rodzin Wojciech Wierzejski. Fydrych wskazuje, kogo poprze w drugiej turze wyborów.
Ja powiedziałem, że ten, kto z nich pierwszy ubierze czapkę krasnoludka, na tego warto głosować.
Znane nazwisko nie pomogło rodzinie Begerów. Mandatu nie zdobyły córka i synowa posłanki. Coraz mniejsze są szanse, że mandat do sejmiku zdobędzie pan Beger.
Były takie oskarżenia o nepotyzm, że rodzinie się startuje. Chciałbym coś takiego powiedzieć, że to jednak się nie sprawdza. To jednak wyborcy mają tą siłę wyboru.
W kampanii wyborczej dobrze prezentowała się Edyta Nędziak. Było o niej głośno za sprawą zdjęć, które pojawiły się na jej prywatnej stronie internetowej. Zainteresowanie mediów nie pomogło jednak w zdobyciu mandatu radnej w Radomiu.
Lepsza Łódź to nasza ziemia obiecana.
Jeszcze w piątek dla kandydatki na radną Łodzi, Danieli Zabłockiej, szczycącej się największym w Polsce biustem, wszystko wyglądało śpiewająco. Dziś, gdy wiadomo, że mandatu nie zdobyła, zabrakło jej głosu. Nie chce się wypowiadać. Porażka nie wszystkich zniechęciła. Kandydat Podlasia dwudziestego pierwszego wieku myśli o przyszłości. To dlatego, że jak mówi, piszą do niego ludzie z całej Polski.
I pyta się, czy, czy będę startować do prezydenta Polski nawet. No Będę rozważać. To. Będę rozważać jeszcze. Jak coś takiego, to, to będę może i, i wystartuję.
Sława kandydata z Podlasia rośnie. Sweter podobny do tego, w jakim prezentował swój program, ktoś wystawił na aukcji w internecie.
Kononowicz Krzysztof. Urodziłem się dnia dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w
Cena już prawie dwieście pięćdziesiąt złotych. Jarosław Kuś, Wiadomości.